Dzień dobry, Ogród Marzeń. Maluję drzewa. Jest piękny listopadowy dzień, słoneczko przyświeca, bardzo ciepło. I to jest właśnie idealny czas i pora, aby pobielić drzewa. Czym maluję? Przede wszystkim maluję samym wapnem. Można dodawać białej emulsji i wymieszać razem z wapnem i wtedy będzie taka większa przyczepność, ale ja po pierwsze nie mam białej emulsji akurat pod ręką, a po drugie mówią, że biała emulsja jest toksyczna i tu się zgodzę, ponieważ no wiadomo, jest to farba, ale pomaluję wapnem i też dobrze. Czasem bywa tak, że pod wpływem śniegu czy deszczu trzeba będzie poprawić malowanie, czasem dwa razy, czasem nawet trzy razy zimą. Dlaczego w ogóle bieli się drzewa owocowe? Ja bielę nie tylko drzewa owocowe, akurat tutaj jest czereśnia, więc bielę czereśnie, ale bielę również orzechy włoskie, a także wiśnie ozdobne i jeszcze kilka innych ozdobnych drzew. Dlaczego? Dlatego, że biały kolor odbija promienie słoneczne. Zimą, gdy są bardzo duże spadki temperatur nocą, zaś z kolei w dzień, tak jak dzisiaj, jest pięknie słoneczny i bardzo ciepło, ale nocą są już przymrozki, więc żeby kora nie pękała, bieli się właśnie te grube nasady pni, po to właśnie, żeby zapobiegać, żeby ochronić drzewa przed pęknięciem kory, bo gdy pęka kora, no to wtedy dostają się różne tutaj choroby, zakażenia i wtedy drzewa chorują. Więc jeśli chcemy przedłużyć żywotność drzew owocowych i nie tylko, więc należy je bielić. Ja uważam, że jest to rewelacyjny pomysł. Robię tak od wielu lat, w zasadzie od początku, gdy mam ogród, ale zdarzyło się chyba raz czy dwa razy, że faktycznie, nie wiem, czy zapomniałam, czy już nie było czasu, nie bieliłam drzew. No i nasza piękna wiśnia ozdobna, wiśnia Kikushidare, niestety pękła jej kora, a szkoda, ponieważ to taka nasza trochę sędziwa roślina, bo wiadomo, że nie jesteśmy ogrodem starym, ale wiśnia Kikushidare jest drugim drzewem posadzonym po orzechach włoskich, czyli liczy sobie ponad 2 dekady. Jak przygotować dobrze roztwór? Taki, żeby nie był zbyt gęsty, ale i też, żeby nie był zbyt rzadki, bo jak będzie rzadki, no to wszystko będzie spływało, a jednak chodzi o to, aby ten biały kolor został tutaj zatrzymany. Może i nie mam rewelacyjnego pędzla, bo to taki stary pędzel, który mam w zasadzie do wszystkiego, myję wiaderka, no i różne inne donice czy jakieś narzędzia, więc używam tego pędzla od lat.
Wiśnia Kikushidare, jej też pomagam, ponieważ ona najbardziej ucierpiała podczas tych właśnie zimowych skoków temperatur. Kiedyś popękała jej kora, a jest przepięknym drzewem, starym już tutaj drzewem, więc ratujemy ją na różne sposoby. Tutaj są orzechy włoskie i te trzy orzechy włoskie też już pobieliłam. Też są przygotowane na zimę. Dziękuję, do zobaczenia. Miłego dnia.